Siemanko, siemanko. A w dzisiejszym odcinku nadaję do Was z podróży do Parku Narodowego Wielkich, Ogromnych Sekwoi. Jestem bardzo podekscytowany, bo to są największe drzewa na świecie i akurat w to miejsce, gdzie będziemy jechali, jest największe drzewo na świecie, o czym opowiem trochę więcej później, jak już będę na miejscu. No, dwie i pół godzinki jazdy w jedną stronę, także te odległości tutaj w Ameryce są dosyć duże. Na chwilę obecną mamy tutaj przystanek z widokiem na bardzo ładny sad pomarańczy. Może tutaj dostrzeżecie za mną. Są pomarańczki, chcieliśmy sobie zerwać, ale niestety teren prywatny. Są tabliczki napisane, że, że nie można przekraczać tutaj tej barierki, która jest za mną. No boimy się, tak, bo tutaj, tutaj można używać broń, żebyśmy nie zostali ostrzelani. A jak są znaki, żeby nie przekraczać tutaj tych miejsc, tych linii, to e, będziemy się do tego stosować, bo no jednak trochę strach tutaj w Ameryce. Zobaczcie, sklep wędkarski na stacji benzynowej. Mała stacja. A tutaj jest masa sprzętu wędkarskiego. Ale jaja. No i słuchajcie, dotarłem do parku Sekwoi. Tutaj za mną widać znak. Dopiero co wjechaliśmy. A teraz do samochodu i jedziemy zobaczyć największe drzewo na świecie. Bilet, tak jak do wszystkich praktycznie innych tutaj parków narodowych, trzydzieści pięć dolarów za wjazd od samochodu. Zobaczymy, czy będzie warto. Jak na razie te wszystkie parki, w których byłem, były niesamowite. E, tutaj ta droga Do tego parku też była już super. No a teraz te, te drzewa. Ciekawe, jaka będzie temperatura, bo troszkę do góry musimy wjechać. Tam na szczycie może być zimno, na szczęście mam bluzę. Na chwilę obecną jest mi gorąco w tej bluzie już, ale za chwilę może to wszystko się zmienić. Jestem w Bass Pro Shopie i biorę czapeczki w dwóch kolorach, czarny i zielony. I te czapeczki będą do wylosowania, będą do zgarnięcia u mnie na moim kanale. Zrobię jakieś losowanie i prosto ze Stanów, tutaj z Bass Pro Shopu do Was nadaję i te czapki będą do zgarnięcia.
Jak wygrać taką czapkę? A mianowicie w każdym filmiku po przekroczeniu stu, dwustu oraz trzystu subskrybentów pod danym filmem w opisie oraz w komentarzu będzie zawarte pytanie dotyczące danego filmiku i osoba, która pierwsza udzieli poprawnej odpowiedzi, właśnie wygra taką czapkę. Mam trzy czapki, dwie czarne, jedna zielona, także akurat na sto, dwieście i trzysta subskrypcji.
Słuchajcie, dotarłem na miejsce, ale tutaj jest już zimno, osiem stopni. Tam na dole były dwadzieścia dwa stopnie, tutaj mamy tylko osiem. Śniegu, <laughs> śniegu jest tutaj po pas, po szyję czasami gdzieniegdzie. Zobaczcie. Śniegu mam po pas.
I te drzewa, no wrażenie niesamowite. Chcemy teraz dojść do tego Shermana, do tego, do tego największego drzewa, do tej największej sekwoi, ale był parking zamknięty z racji tego, że za duży śnieg tam był. Znaleźliśmy inny parking, ale z tego parkingu jest czterdzieści ponad minut w jedną stronę pod górkę, dlatego pojedziemy gdzie indziej. No i mam nadzieję, że coś się uda znaleźć, jakiś parking bliżej tego Shermana, bo no też czas nas, nas trochę ogranicza, a chcemy jak najwięcej tutaj zobaczyć. Już sama ta droga tutaj to jest coś niesamowitego. Ludzie tutaj sobie robią pikniki w tym zimnie. O, zobaczcie, tutaj sobie siedzą, muzyczka, grillek na parkingu. Dobra, lecę dalej i widzimy się w Shermana. Wow. Kurczę, ale drzewo. Patrzcie, jakie to jest ogromne. Tutaj jest jedna osoba. Patrzcie, jakie to są wielkie drzewa. I to jeszcze nie jest największe drzewo. Ale te drzewa naprawdę robią wrażenie. Czasami aż ściągam okulary, bo nie wierzę w to, że, że ja tutaj jestem. <laughs> Te wszystkie rzeczy, które tutaj oglądam, oglądałem kiedyś na jakichś kanałach B B C, a teraz tutaj jestem, w lesie olbrzymów. Wyobraźcie sobie, że to największe drzewo, do którego za chwilkę dotrę, ma ponad osiemdziesiąt metrów wysokości, wagi ma ponad tysiąc trzysta ton. Tak ogromne drzewo to jest. Jest to niewyobrażalne, ja się zastanawiam, jak ja tam podejdę, jaka będzie moja reakcja. I kolejną rzeczą, którą czytałem, to jest to, że ma ono około trzech tysięcy lat. No, same te informacje już robią ogromne wrażenie. Co dopiero no, zobaczyć to i uzmysłowić sobie, że to drzewo przez tyle lat tutaj było. Wszystkie pożary omijały te drzewa tutaj, które zostały i to największe drzewo na świecie. Ludzie, którzy setki lat temu tutaj też żyli, pewnie chcieli wyciąć to drzew-, to drzewo, ale no jakoś przetrwało. No to jest niesamowite, niesamowita rzecz. Słuchajcie, jestem. Tutaj widać tabliczkę, a to drzewo jest w tym miejscu. Jestem przy największym drzewie świata.
Niesamowite. Niesamowite wrażenie. I jeszcze, żeby bardziej opisać wielkość tego drzewa, które jest tutaj za mną, to jest ono równoważne drzewom, które rosną na obszarze jednego hektara u nas w, w Polsce. Czyli drzewa z obszaru jednego hektara równoważą się temu tutaj drzewu, które jest za mną. Jest to niezmiernie ogromne drzewo. Zaraz tam bliżej podejdę, coś nagram. Ogromne drzewo. Jakieś puste w środku <laughs> chyba. Napompowane, dlatego takie duże. Nie wiem, ogromne drzewa. Tutaj mamy jakieś inne sekwoje. Shermana mam tutaj. Idę go też trochę podotykać. Wszyscy sobie robią zdjęcia z przodu, a ja sobie zajdę od tyłu. Tutaj niby jest powiedziane, że nie można. Jest tabliczka, ale chyba ja to zrobię. Dobra, idę tam i też go podotykam trochę. Ciężko się chodzi po tym śniegu, bo jestem w adidasach. Jest tutaj tak wydeptane, że się cały czas ślizgam. Dobra, zobaczcie. Niby nie można, ale ja to zrobię. Jest. Kurczę, ale to jest ogromne. Średnica jedenaście metrów. Ja już się żegnam z Shermanem. Lecę do auta i jadę jeszcze w jedno miejsce. I to by było na tyle. Jest już godzina szesnasta. Zanim zobaczę tą drugą rzecz, to już będzie pewnie siedemnasta. Trzy godziny do dojazdu jeszcze do, do domu. Także już będzie późno. Niesamowite wrażenie. To wszystko robi tutaj niesamowite wrażenie. Jest przepięknie. Polecam każdemu przejażdżkę po parkach narodowych w Ameryce. Tutaj jeszcze taka informacja, że te sekwoje są przypalane. Tutaj też myślałem, że one e, może ucierpiały trochę pod wpływem e, pożarów, ale te duże sekwoje są przypalane przy konarze z tego względu, żeby ochronić je przed szkodnikami, bo wypalając, to wtedy te szkodniki wkradające się i niszczące sekwoje nie wchodzą, nie wchodzą na, na tą korę wypaloną i z tego względu właśnie je się wy, wypala tutaj przy, przy podstawie pnia. I kolejną rzeczą, takim sprostowaniem jest to nie ani najwyższe drzewo, ten Sherman, ani nie naj, największe, najwię-, ani nie ma największej korony, ale ma najwięcej, e, największą powierzchnię, najwięcej metrów sześciennych. I też przeliczałem, na jak długo starczyłoby opału z takiego drzewa. I przyjmijmy, że ma ono tysiąc dwieście do tysiąc trzysta ton. W ciągu jednej zimy zużywa się średnio, dajmy, nie wiem, z dwadzieścia ton, gdzie to i tak chyba na wyrost, to starczyłoby to na ponad sześćdziesiąt lat. Także takie jedno drzewo i no, przeogromne to jest. Tutaj jakie piękne widoki. Patrzcie. Przepiękne widoki na dolinę. Tutaj nasze autka jedno i tam z tyłu drugie. Na ten moment już się z wami pożegnam. Oglądajcie, śledźcie, subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia w następnym filmiku.